Rap Lokal jest to ogólnopolska akcja zainicjowana przez Krzyśka ST. On jest tutaj mózgiem, stworzył jakby tą całą akcję. Polega ona na tym, że nagrywamy klipy, dajemy koncerty i pieniążki zebrane w ten sposób dajemy potrzebującym, współpracując też z różnymi fundacjami i właśnie tak to działa.
Mhm. Jak się skończyła ostatnia edycja właśnie w Jarocinie? Komu pomagaliście? Jak to się skończyło? Jak odbieracie, jak uważacie, jak się odebrał wasz koncert?
Ostatnio pomagaliśmy Gabrysi Dudkiewicz. No, koncert udał się bardzo fajnie, także tu wszyscy jesteśmy zadowoleni. W skali jakby innych miast też udało się całkiem sporo pieniędzy zebrać z biletów i nie tylko, z różnych licytacji. No, sam koncert jakby był super, no i cała jakby akcja to był praktycznie taki pierwszy profesjonalny teledysk, w którym jakby braliśmy udział i też pierwszy profesjonalny teledysk, który wyszedł w sumie z tego miasta. Przynajmniej najlepszy do tej pory, jaki widziałem.
Mhm. A jak uważacie, czy klip dobrze się przyjął? Czytałem komentarze i właśnie refren był bardzo doceniany przez internautów.
Właśnie ku mojemu zaskoczeniu, bo to też był taki mój debiut. W ogóle odzew moich znajomych, chociażby wszyscy mówili, że super, super, gdzie ja się tak stresowałam, Jezu, jak to ludzie odbiorą, co sobie o mnie pomyślą. No mega mi się to podobało. Też właśnie wracając do koncertu, mega fajne było to, że Gabrysia tak się z nami zintegrowała, co chwilę do nas podchodziła, żeby tańczyć z nami, śpiewać, no super, też nam dała prezenty, własne jakieś tam laurki, no super to było, serce się raduje, że faktycznie ma to sens gdzieś, nie?
Super. Później było głosowanie. Kto najlepiej wypadł, bo przypomnij, w ilu miastach to się odbywało?
W 5 miastach.
W 5 miastach.
Tak, w Pabianicach, w Bełchatowie, w Końskich, w Jarocinie i
Końskie, Bełchatów, o, Jarocin.
Pabianice, Jarocin i...
Pięć na pewno już wymieniliśmy.
Tak? Okej.
<laughs> I było głosowanie.
Aha, i Chorzów, przepraszam, przepraszam, jak mogłem zapomnieć.
I Chorzów. Jak wyglądało głosowanie?
A więc tak, głosowanie było typowo prowadzone przez Facebooka. Był specjalny post do tego stworzony, gdzie były wymienione ksywy wszystkich artystów uczestniczących w danym jakby mieście, w danym klipie. No i ten, który zdobył największą ilość głosów, miał prawo, żeby wziąć udział w Rap Lokal After, czyli jakby w tej akcji, gdzie nagrywaliśmy teraz ten najnowszy klip, który będzie promocją dla przyszłych klipów oraz dla tych, co już były. I akurat udało mi się wygrać, także tutaj jestem bardzo zadowolony i z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy oddali swój głos na mnie. Później Krzysiek właśnie wpadł na pomysł i zaproponował nam, żeby drugie miejsca też wzięły udział i stąd jakby Zuza i Kasia, której tutaj niestety z nami nie ma, ale też ją jakby gorąco pozdrawiamy, Tak, no i warto wspomnieć też, że w Jarocinie tu naprawdę był spory odzew i naprawdę nasza trójka tutaj dostała sporo głosów na tle chociażby innych rap lokali. To było w granicach 1200-1300 jakby na osobę. Także całkiem sporo.
Mhm. Czyli jak na Jarocin to naprawdę dużo. Z Jarocina to jest tak wyjątkowo, że trójka, no bo pierwsze i drugie miejsce. To dlaczego jeszcze trzecie?
Tak, dlatego że Zuza brała tu udział w osobnej kategorii, czyli w kategorii refrenu.
Aha, jest.
Tam zajęła drugie miejsce, też z bardzo dużą ilością głosów. No i była z nami na afterze.
A zdjęcia do klipu już się zakończyły? Rozumiem, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Tak, zdjęcia się zakończyły, właśnie teraz czekamy na premierę. Zachęcamy do głosowania, zostało nam jeszcze trochę lajków i wtedy będzie właśnie premiera naszego klipu.
A co trzeba zrobić, żeby to... Jakie są zasady?
Wejść na profil Rap Lokal After na Facebooku, tam kliknąć w post promujący właśnie cały ten klip i kliknąć łapkę w górę, żeby właśnie osiągnąć ten pułap 2000 głosów.
Mhm.
Wtedy będzie premiera.
Mhm. A gdzie był klip kręcony?
Klip kręciliśmy w Pabianicach, w pałacu w Pabianicach, w klubie Kardamon, na zewnątrz klubu Kardamon oraz w kinie.
Kinie.
I tam brali udział wszyscy, którzy wygrali? Wszyscy się zebrali w Pabianicach?
Tak, wszyscy się zebrali właśnie po tym, cała ta drużyna zebrana właśnie po głosowaniu zebrała się w Pabianicach i tam wszyscy kręciliśmy nasz klip.
Mhm. Jak oceniacie innych reprezentantów miast?
No, poziom jest naprawdę bardzo wysoki i to był mega zaszczyt tutaj dla nas brać jakby w tym wszystkim udział. Każdy naprawdę reprezentuje coś wspaniałego sobą. Naprawdę było miło tych wszystkich ludzi poznać, kręcić z nimi wspólne ujęcia i wymieniać się wspólnymi pomysłami i tak dalej, czy numerami telefonów, Facebooków i teraz jakby działamy dalej, wspólnie się motywujemy, także super.
Też właśnie co jest super, że pierwszy raz się widzieliśmy, a no, miało się wrażenie, jakbyśmy się naprawdę od dawna znali. Też się nawiązały jakieś współprace jeden do drugiego. No kurczę, fajnie, jakbyś podesłał mi jakąś swoją próbkę, nagramy może coś wspólnego. No to fajnie, że tak muzyka nas połączyła. Super.
To jakaś współpraca będzie z innymi miastami? Z Rap Lokal? Takie prywatne już, nie w...
Tak, każdy tu jeszcze z nas pracuje osobno nad swoimi jakby projektami i jak najbardziej tu już zgadaliśmy się z ludźmi z różnych miast i tak, będą, czy to na mojej płycie, czy tu wiem, Zuza też będzie występować gościnnie u innych artystów, więc no poszerzamy jakby krąg, poszerzamy działalność, poszerzamy horyzonta.
A jaki jest cel Rap Lokal After? No bo Rap Lokal to była taka typowa akcja charytatywna, dużo się o tym mówiło, wybierało się tych ludzi, którym chce się pomagać, a Rap Lokal After?
Rap Lokal After powstał jakby w celu promocyjnym. Chcemy jakby, żeby ten klip jakby poszerzył zasięg naszych działań. Dzięki temu więcej ludzi o nas się dowie. W ten sposób my też będziemy mogli bardziej dotrzeć do ludzi, a ludzie będą mogli jakby przekazać swoje środki, które najprawdopodobniej zaprocentują w przyszłych jakby rap lokalach. Także jest to typowo akcja promocyjna, gdzie promujemy całą akcję Rap Lokal, no oraz jakby wszystkie poszczególne talenty z poszczególnych miast. No a jest co promować. Zobaczycie.
Organizatorem tej całej akcji jest ST, tak samo Rap Lokal After?
Tak jest. ST jest
Mózgiem całej operacji.
człowiek orkiestra. Dokładnie, no naprawdę robi wszystko. Od pozyskiwania sponsorów, po produkcję muzyki, po obróbkę kawałków, wokali, po pracę z teledyskiem, tak jak zresztą zobaczycie w materiale promującym, również nagrywa, czy też zajmuje się oświetleniem, absolutnie wszystkim.
Właśnie organizacyjnie?
Jest
Jak to wyglądało? Na najwyższym poziomie już nawet nie tylko Rap Lokal After, tylko tutaj tą jarocińską wersję. Jak oceniacie, jak wspominacie w ogóle to nagrywanie przed pałacem na rynku?
bardzo dobrze. Organizacyjnie to muszę tutaj jakby po raz kolejny pochwalić Krzyśka, że jakby stanął na wysokości zadania. Tutaj dziewczyny miały fryzjerki, miały makijaż, już było oświetlenie, profesjonalny sprzęt do nagrywania, dźwięki, kamery, ludzie zaangażowani w to wszystko. Wszystko było blisko, wszystko było w czasie, wszystko było zgrane. Także w Jarocinie również. Natomiast tutaj część też jakby my organizacyjną braliśmy na siebie, żeby trochę Krzyśka jakby wspomóc, no ale wspólnymi siłami udało się to spiąć w jedną całość.
A ty jak wspominasz?
Ja w ogóle to, tak jak już wcześniej mówiłam, to był mój debiut w ogóle po drugiej stronie kamery, no nerwy, po prostu tragedia. Ale co mi się podobało, właśnie wsparcie całej naszej ekipy. Wszyscy mówili: Zuzka, będzie dobrze, czym ty się stresujesz w ogóle? Damy radę, jesteśmy tutaj wszyscy. No i faktycznie takie wsparcie dodaje skrzydeł i mówię, dobra, działamy. No i chyba, no nie wiem, jak się podobał efekt, ale no ja jestem zadowolona bardzo z tego, co nam wyszło.
Można w notatce przeczytać, że to jest taki troszeczkę też rozwój Jarocina. Znaczy może już nie w notatce, ale jak tam rozmawialiśmy, Jarocin zawsze był nastawiony na punk rocka, chociaż ten rap zawsze gdzieś tutaj był. Jak oceniasz tak z perspektywy czasu teraz klipy, akcja w Rap Lokal? Jak wygląda scena rapowa w Jarocinie?
Natomiast scena rapowa w Jarocinie jest dosyć mało znana, jeśli chodzi o tutaj skalę kraju, ale znam tych wszystkich ludzi osobiście i naprawdę oddajemy swoje serce i wiem, że Każdy naprawdę ma wysoki poziom, jeśli o to chodzi. Mamy wielu dobrych producentów w Jarocinie. Mamy wielu artystów, którzy może gdyby nie rap lokal nie ujrzeliby światła dziennego, tak jak na przykład Zuza, która swoim wspaniałym wokalem ubarwiła jakby ten cały rap lokal i bez niej już sobie nie wyobrażamy teraz tej akcji. Tudzież Kasia, która na co dzień jakby gra w zespole Sanders, ale też ma swoje rapowe kawałki i tak dalej. Także jeśli ktoś nigdy nie słyszał, to zapraszam do Jarocina. Mamy tu naprawdę dobrą rapową scenę.
Jakbyś miał wskazać jednego takiego MC, który mógłby się wybić już na taką ogólnopolską scenę z Jarocina, kto by to był? Może jednego, może dwóch.
Wskazałbym siebie.
No, bardzo ładnie. Typowa rapowa odpowiedź. Zdziwiłbym się, jakbyś inaczej powiedział. <laughs> A jak wygląda tutaj wśród wokalistek? Bo ty nie rapujesz?
Ja nie.
Nie.
Właśnie rap to było dla mnie w ogóle coś zupełnie odległego.
Nigdy nie współpracowałeś z żadnymi raperami?
Nie, nigdy.
Na co dzień nie słuchasz też, rozumiem.
Nie słuchałam do czasu. W ogóle nie po drodze mi było do rapu. No i właśnie Tomek Jankowski pewnego dnia do mnie zadzwonił, mówi: słuchaj Zuzka, jest taka akcja, chłopaki potrzebują jakiejś dziewczyny na refren, godzisz się? Ja mówię, no nie wiem za dużo, ale mówię, jasne, wchodzę w to. No i potem dopiero się wyjaśniło właśnie, że to jest taki rapowy kawałek, co mnie ucieszyło, że właśnie, że ja nie muszę rapować, tylko mogę sobie pośpiewać. No i myślę, że fajnie gdzieś tam to się połączyło. Tutaj chłopacy, swoje głosy, w ogóle no super, super to wyszło. No i ja taka dziewczynka, fajnie to chyba się dopełniło.
Dawaj w przodu.
No zostawiamy to.
I na koniec może jakbyście zachęcili tutaj naszych widzów jarocińskiej.pl, żeby obejrzeli wasz klip, udostępnili i skomentowali. Jak byście ich zachęcili?
Mamy parę materiałów promocyjnych, które też udostępnimy, udostępniamy jakby cały czas, budujemy gdzieś ten hype. Myślę, że one w zupełności starczą, żeby zachęcić, a jeśli nie, no to od siebie powiem, że są to przeselekcjonowani artyści jakby na przestrzeni całego kraju, którzy naprawdę są na wysokim poziomie. Do tego klip też jest wysokobudżetowy, w najwyższej jakości. Czegoś takiego w sumie jeszcze nie było. Przynajmniej ja nie miałem przyjemności brać w tym udziału. Jest kozak.
Mhm. A ty jak byś zachęciła?
Naprawdę warto, warto. No to jest też właśnie akcja charytatywna, więc szczególnie warto wspierać Rap Lokal. No i warto też podejrzeć właśnie naszych lokalnych artystów, więc zachęcam.
A tobie kto się najbardziej podoba z jarocińskich raperów? Pod względem muzycznym oczywiście.
Aha!
<laughs> Bo to nie będę pytał.
No,
Kogo uważasz, uważasz, że kto jest taki, który mocno wyróżniający się? Zapomnij, że Szałek siedzi obok.
na pewno mocno wyróżniająca się Kaśka, też jako jedyna dziewczyna, też najmłodsza z naszej ekipy.
Mhm.
No myślę, że też dała tutaj ostry czad.